Czym się różnią monitory studyjne od domowego audio hi-fi? Wiele z Was pewnie powie, że to to samo, ale monitory mają lepszą jakość dźwięku i są zazwyczaj aktywne. Nic bardziej mylnego. Monitory studyjne co prawda są zazwyczaj aktywne, ale nie bez powodu. Jest to kwestia wbudowanych zazwyczaj podwójnych wzmacniaczy w układzie bi-amping wraz z aktywną zwrotnicą przed wzmacniaczami, co pozwoli zachować najczystszy, nienaruszony dźwięk. A jak o dźwięku mowa, dźwięk z monitorów studyjnych jest bardzo neutralny i nudny, a jego wykres pasma przenoszenia zazwyczaj jest prostą kreską z minimalnymi wybrzuszeniami i spadkiem po lewej stronie. A tak poza tym wbudowany układ wzmacniający będzie już idealny dla danych monitorów i wybranie odpowiedniego wzmacniacza nie będzie dodatkowym problemem. Słuchanie muzyki z takich monitorów nie jest niczym przyjemnym, ponieważ one po prostu do tego nie są przeznaczone. Używa się ich m.in. w studiach nagraniowych dla zachowania każdego detalu dźwięku. Kolumny hi-fi natomiast mają mnóstwo górek w swoim wykresie charakterystyki, ale nie ma w tym nic złego. Kolumny hi-fi mogą mieć różnorakie brzmienie. Gama modeli na rynku jest bardzo szeroka i każdy znajdzie coś dla siebie, to samo ze wzmacniaczami hi-fi. Każdy gra inaczej, a każdy model kolumny nadaje się do innego rodzaju muzyki. Ponadto systemy hi-fi można przeróżnie konfigurować, dobierając wedle uznania wzmacniacz, konwerter DAC, komponenty zwrotnic itd. Czy monitory studyjne za 400 zł ze sklepu z elektroniką zasługują na to miano? W żadnym wypadku. 400 zł to może najwyżej kosztować sam głośnik wysokotonowy z prawdziwych monitorów. Monitory studyjne nadają się wyłącznie do studiów nagraniowych, a w zwykłym domu by się najzwyczajniej marnowały. Dobre monitory to tylko część drogi do dobrego dźwięku. Dajcie znać, co sądzicie o mojej nowej serii ivip w 2 minuty, a także podrzućcie pomysły na inne tematy do szybkiego wyjaśnienia.